Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj znowu coś nietypowego, tym razem kamera monitoringu, ale nie byle jaka w sumie kamera monitoringu, bo bezprzewodowa kamera monitoringu. W sensie nie, że tylko Wi-Fi, ale ma wbudowany akumulator, trzyma długo na tym akumulatorze, nie potrzebujemy pod nią przez długi okres czasu podłączać żadnego kabelka, żeby ją zasilić, co w wielu przypadkach jest bardzo pożądane. Na jej recenzję i test serdecznie Was zapraszam. Kamera od firmy IMILAB EC4, model EC4 i jeszcze, moi drodzy, panel solarny do zasilania tej kamery. Pełna niezależność od źródła energii. Najpierw, moi drodzy, to, co dostaniemy w opakowaniu. Zacznę może od kamery. Oczywiście jest sama kamera, ale na niej się skupimy troszeczkę później. Głównym trzonem tego zestawu jest tak zwany hub, czyli koncentrator, do którego parujemy kamerę i który parujemy z naszym smartfonem. O nim też będzie później. Dostajemy patch cord dosyć długi i jest też zasilacz, ale to nie zasilacz do kamery, tylko jest to zasilacz do właśnie tego huba, koncentratora. Jest mocowanie do ściany, jest bonusowe mocowanie za pomocą naklejki, ale to trzyma tylko i wyłącznie do szyby albo takich powierzchni, które nie są murem, ścianą, tynkiem, stalą, metalem i tak dalej. No i oczywiście instrukcja obsługi. Jak to wszystko odpalić, skonfigurować, podłączyć ze sobą. Wbrew pozorom nie jest to jakoś bardzo skomplikowane, więc myślę, że wszyscy sobie poradzą. A teraz co w opakowaniu z panelem solarnym? Oprócz panelu solarnego dostaniemy tak naprawdę nic. Jest sam panel solarny, z którego wychodzi kabel micro USB, który podłączamy bezpośrednio do kamery. To może od panelu zacznę, bo jest to krótki temat. Nie jest duży, nie jest wielki, nie jest mocny. Maksymalnie, z tego co pamiętam, 3 W nam daje na wyjściu. No i wymaga oczywiście ładnej pogody, więc teoretycznie w naszych warunkach pogodowych, w naszym klimacie, zimą, jesienią może być duży problem, żeby podtrzymał i naładował tą kamerę, która wbrew pozorom jest troszeczkę prądożerna. Hub USB, hub do kamery bardziej, to jest taki specyficzny produkt. Ta kamera nie jest kamerą typu ONVIF, czyli nie sparujemy ją z większością popularnych programów do monitorowania. Nie sparujemy ją, moi drodzy, z nagrywarkami monitoringu. Niestety dlatego też wymagany jest hub, który też spełnia funkcję przesyłową i magazynowania naszych nagrań, ponieważ kamera nie ma wbudowanego czytnika. W hubie jest wbudowany czytnik micro SD, kart micro SD, więc jakby nam, nie daj Boże, buchnęli tą kamerę, to nagrania zostaną. Dodatkowo ta kamera nagrywa też w chmurze, ale o tym będzie troszeczkę później. Na hubie z tyłu włącznik, wyłącznik, włącznik alarmu. Możemy sobie włączyć, pstryknąć alarm, kamera zacznie świecić, migać, wydawać dźwięki ostrzegawcze, syreny, wyć.
Może ktoś się wystraszy, jak ktoś nie wie, to się wystraszy. Mnie wystraszyło to pierwszy raz, jak włączyłem. Mamy wyjście USB na kabelek USB, którym ładujemy naszą kamerę, jakbyśmy chcieli w ten sposób ją ładować. Mamy wejście Ethernet 100 megabitowe do podłączenia do naszej sieci lokalnej, wejście na zasilacz i przycisk reset do zastosowania do ustawień fabrycznych. Światełko z przodu migające, informujące o statusie pracy tego urządzenia. No i sama kamera jest dosyć ciężka, jakieś 200-250 gram może waży. Takie specyficzna jest, to specyficznie fajnie wygląda. Tak, trzymam do góry nogami. Tutaj jest czujnik ruchu, tutaj jest obiektyw, tutaj jest mini reflektor LED, świecący tak jasnym białym światłem, a naokoło ma 8 diod na podczerwień. Od spodu zasłoniętą taką zaślepką razem z uszczelką wejście do naszego ładowania, albo kabelka USB, albo kabelka z naszego panelu solarnego, przycisk power, reset i przycisk parujący. Wszystko w jednym przycisku tak naprawdę. Ma wbudowany głośnik, ma wbudowany mikrofon, transmituje dźwięk w dwie strony, do nas i od nas. Możemy też coś powiedzieć do naszego smartfona i wtedy to będzie słychać przez tą kamerę. Może też się ktoś wystraszy, jak na przykład nakrzyczymy na niego. Mocowanie z tyłu do ściany i odchylana. We wszystkich praktycznie pozycjach ma mocowanie kulowe tutaj przy uchwycie ściennym. Kod kreskowy do zeskanowania, do sparowania z naszym smartfonem, z oprogramowaniem. No i tak ona się prezentuje. Kilka słów technicznych o tej kamerze. Jej obiektyw ma rozdzielczość 4 megapikseli. Posiada funkcję kolorowego nagrywania w nocy. Tak to specjalnie podkreśliłem kolorowego, włącza się nam się wtedy monitor LEDowy i nagrywamy w kolorze to, co kamera widzi. Oczywiście możemy też przełączyć się na tryb podczerwieni i wtedy nagrania będą czarno-białe. Nagrywa w rozdzielczości do 2,5K, nieważne czy za pomocą podświetlenia w nocy halogenu, czy też za pomocą diod podczerwieni, ale również możemy zmniejszyć to na Full HD albo na rozdzielczość SD. Można też robić z jej pomocą zdjęcia, nie tylko nagrania. Jej obiektyw ma jasność 1,6, a pole widzenia 150 stopni. Łączy się tylko i wyłącznie za pomocą Wi-Fi z naszym koncentratorem. Ma certyfikat odporności IP66, a więc może pracować i w deszczu, i na mrozie. Wyposażona jest w akumulator o pojemności 5200 mAh. W komplecie na start dostajemy 3-miesięczny abonament na chmurę. Są różne wersje i opcje tej chmury. Generalnie jak się nam skończy abonament, to możemy wykupić tam miejsce na magazynowanie. To kosztuje około $4 miesięcznie, a przy opłacie rocznej jest jakaś tam duża zniżka, więc wychodzi coś 30 chyba dolarów. Więc teoretycznie się opłaca, nie ma limitu pojemności. Możemy wgrywać wszystko, nie kasują nam tego, więc teoretycznie jest to bezpieczne, jakby taki backup do backupu na karcie microSD. Kamera pracuje tylko w częstotliwości Wi-Fi 2,4 GHz, więc z 5G nam nie będzie działać, z 6G nam nie będzie działać, tak samo jak nasz hub, koncentrator też 2,4 GHz i żeby móc skontrolować te urządzenia, musimy je sparować w naszej sieci domowej z naszym smartfonem. Nasz smartfon nie musi pracować 2,4 GHz, ale ważne, żeby sieć była ta sama, sieć była domowa, więc to jest ważne, żeby one się zobaczyły i mogły ze sobą komunikować. Do obsługi wykorzystujemy program producenta pobierany ze sklepu Google Play albo Apple Store'a, bo pod iOS-a też jest.
Jest to soft dedykowany do kamer tego producenta. Można w nim skonfigurować sam hub, jak też podłączyć wiele kamer, nie tylko tą EC4, ale też różnego innego typu, które IMILAB produkuje. Kamera ma możliwość nagrywania w określonym przedziale czasowym albo dozoru 24/7. Wysyła powiadomienia na nasz smartfon, że wykryła jakiś ruch. Możemy wybrać strefy nagrywania i strefy bezpieczne na tym samym ujęciu, na przykład jak gdzieś tam sobie siedzimy z boku, żeby nie reagowała na nas, a tylko na to, co się dzieje na przykład z prawej strony kadru. Możemy też ustawić na niej powiadomienie o niskim stanie akumulatora, wtedy też nam tutaj prześle informację, albo ustawić też tryb oszczędzania energii dowolny, fabrycznie jest ustawiono 20% pojemności akumulatora, wtedy kamera będzie reagowała tylko na długotrwały ruch w obiektywie, w kadrze, a nie będzie się załączała i nagrywała przy każdym poruszeniu przed jej obiektywem. Możemy też włączyć w niej nagrywanie w trybie dynamicznym WDR, czyli mamy tutaj większy kontrast i większe pokrycie tonalne obrazu. Zaplanować możemy jej czas nagrywania, interwały pomiędzy nagrywaniami, długość samych nagrań. I tak jak Wam powiedziałem, tutaj dochodzimy do clou, nie jest to kamera do nagrywania 24/7. Jest to kamera, która reaguje, włącza się i zaczyna nagrywać albo przesyłać obraz do chmury tylko i wyłącznie po wykryciu człowieka. Po wykryciu ludzkiej sylwetki w kadrze wtedy się włącza. Więc jeżeli ktoś chce taką kamerę do monitoringu 24/7, no to nie za bardzo, bo tylko i wyłącznie ona reaguje na ruch, a że nie pracuje w trybie ONVIF, to nie możemy ją sparować, jak Wam powiedziałem, z nagrywarkami, rejestratorami i innym oprogramowaniem do monitoringu i wymusić na niej pracę 24/7. Więc to niestety odpada. Jest taka jedna opcja, żeby nagrywała 24/7, ale tylko i wyłącznie zrzuca nam te nagrania do chmury, a nie na kartę, więc musimy mieć wykupiony jakby ten abonament nagrywania w chmurze. Wróćmy na chwilę do akumulatora tej kamery. Pojemność znamy, natomiast powiem Wam tak, nie miałem czasu, żeby ją przetestować od A do Z, to znaczy od naładowania pełnego akumulatora do wyładowania. Ale po 24 godzinach pracy w moim firmie, w biurze, tutaj gdzie teraz siedzimy, w studiu, ona była sobie ustawiona na półeczce i nagrywała wszystko, co się dzieje. Zarówno moje ruchy przed obiektywem, jak też kurierów, klientów, to co się działo nawet przed witryną, przed szybą też rejestrowała ruch człowieka i też nagrywała, przysłała powiadomienia. I w ciągu tych 24 godzin zużyła 4% akumulatora, będąc w temperaturze pokojowej. Więc można założyć, że montując ją na zewnątrz przy niższych temperaturach, trzeba kalkulować zużycie energii na poziomie około 10, może 12, w ekstremalnych warunkach przy dużym mrozie 15% na dobę. To nam daje kilka dni, minimalnie kilka dni pracy na akumulatorze. Nie jest to dużo, ale jest to nie jedna z nielicznych kamer, która nie potrzebuje zasilania do pracy.
Do tego ten panel latem powinien się sprawować bardzo dobrze, to co Wam powiedziałem, i naładować ją bez problemu, natomiast zimą, no u nas jest zima ciemna, deszczowa i brzydka, czasem śnieżna, to się rzadko zdarza, ale czasem śnieżna, więc przy takiej pogodzie, dużym zachmurzeniu, no on nie będzie nam dobrze ładował tej kamery. Więc musicie sobie przekalkulować, ile tak naprawdę w Waszych warunkach i w Waszym użytkowaniu wytrzyma. Dlatego też nie nagrywa 24/7. Dlatego też jest nastawiona na rejestrację ruchu i aktywację po rejestracji, wykryciu człowieka, nawet nie ruchu, ale człowieka przed obiektywem. Nie reaguje na kotki, pieski, wiewiórki, myszki i inne takie ptaszki.
Nagrywa też dźwięk. Powiem Wam, że całkiem nieźle doświetla. Ona potrafi doświetlić naprawdę dużą odległość, nawet pomimo tego, że ma tylko te 6 diodek, których tutaj zresztą i tak nie widać chyba na kamerze, na nagraniu, bo mój obiektyw tego nie rejestruje. Ale to działa. To działa i to fajnie działa. Także myślę, że ok, szczególnie, że nagrywa w 2,5K, co zdecydowanie polepsza nam jakość i pozwoli na rozpoznanie ewentualnych twarzy osób, które nawet z większej odległości w nocy się nam gdzieś tam pojawią na naszej posesji czy w miejscu, które monitorujemy. Jak nagrywamy w nocy przy włączonym tym reflektorze, to przełącza nam się automatycznie na wersję nagrywania w kolorze. Jak to doświetla bardzo. Też jakoś źle nie jest. Jest to do, myślę, ogarnięcia. Strasznie świeci po oczach.
Nagrania nie są złej jakości, powiem Wam, szczególnie to 2,5K całkiem sympatycznie wygląda i jest dosyć szczegółowe nawet w nocy, więc tutaj plusik za to, że ten obiektyw naprawdę daje radę, pomimo że tylko 4 megapiksele, to jednak ten bitrate nie jest jakiś taki najniższy z najniższych i faktycznie można coś na tym nagraniu dostrzec, jakieś szczegóły nawet w nocy, zobaczyć, kto tam chodzi nam po posesji albo ktoś tam gdzieś tam buszuje w polu widzenia tej kamery. Więc tu jest akurat ok. Fajnie, że nagrywa z dźwiękiem, ten dźwięk nie sprzęża, jest czysty, więc też można nawet, nie chcę powiedzieć, bo tego nie wolno w Polsce robić bez pozwolenia, podsłuchiwać na przykład, co się dzieje na terenie naszej posesji. No i też komunikować się w drugą stronę, zamontować w pokoju dzieci i krzyknąć, jak nie uczą się, a bawią, żeby się zabrały do roboty. Generalnie ciekawa propozycja dla osób, które potrzebują właśnie zamontować kamerę w miejscu, gdzie nie mogą doprowadzić zasilania, gdzie na przykład wynajmują mieszkanie, lokal, biuro i właściciel nie zgadza się na kucie ścian, robienie dodatkowych dziur, przewierty na otwory zasilania, a nie kładzenie na przykład na zewnątrz, na elewacji paneli plastikowych, korytek tak zwanych, w których będą te kable puszczone. Więc to jest fajne. Fajnie też, bo na przykład taką kamerę możemy sobie zamontować, nie wiem, strzelam, w kamperze, w samochodzie naszym, w dużym, nie wiem czym, jakimś magazynie, hali i też nie będzie się rzucać w oczy, a będziemy mieli dostęp do jej nagrania za pomocą naszego smartfona. Oczywiście pamiętajcie, że musi być w zasięgu naszej sieci Wi-Fi, bo niestety inaczej będzie lipa, nie przesyłanie nagrań ani powiadomień na nasz smartfon albo na tego huba do karty microSD, albo też do chmury. Więc to takie opcje, musimy być w zasięgu tej sieci, ale jak mamy dużą posesję, to myślę, że spokojnie kilka takich kamer obsłuży nam ją bez problemu, a nie musimy robić dziur w elewacji. Minusy. No nie działa w trybie ONVIF, to więc co mnie najbardziej boli, bo chętnie bym ją sparował na przykład ze swoim systemem monitoringu i sprawdził, jak się zachowuje w nagraniu 24/7, jak to faktycznie widać, a niestety nie działa. Wymaga tylko dedykowanego oprogramowania, więc to minus za to. No i tak naprawdę chyba tyle, więcej minusów tutaj nie stwierdziłem. Cena jest w miarę przystępna. Ta kamera kosztuje, ten zestaw z hubem, tak, kosztuje 480 zł, ale pod filmem znajdziecie link zarówno do Moreli, jakbyście chcieli tam kupić, jak też do sklepu autoryzowanego sprzedawcy tych Imilaba, tych urządzeń od firmy IMILAB, gdzie tylko za pomocą tego linku możecie uzyskać duży rabat na tą kamerę i ona w tym momencie, w momencie nagrywania filmu, chyba w promocji ze wszystkimi rabatami, po kliknięciu w ten link kosztowała 360 zł. Więc uważam, że bardzo dobra cena, jak na możliwości tej kamery i na to, że jest bezprzewodowa, bo to jest fajne. Znajdziecie też link do panelu solarnego. On jest tani jak borszcz, 110 zł kosztuje, więc czemu nie? Na lato jak znalazł, nie trzeba będzie ściągać kamery, żeby ją podładować, albo też używać jakiegoś gigantycznego powerbanka, żeby podtrzymywał pracę kamery dłużej niż przez 2 czy 3 tygodnie, bo w normalnych warunkach ona teoretycznie powinna wytrzymać do miesiąca czasu, jeżeli nie nadużywamy, inaczej, jeżeli nie plątamy się bardzo przed obiektywem kamery i nie wymagamy na niej ciągłego włączania się i rejestrowania obrazu. Znaczy ona cały czas pracuje, tylko rejestrowania obrazu, bo to najwięcej zużywa prądu. A to tyle, moi drodzy, z tego testu, a bardziej recenzji, a bardziej prezentacji tej kamery od firmy IMILAB razem z tym panelem solarnym. Jak ktoś potrzebuje bezprzewodówki, to całkiem ok, naprawdę fajna sprawa. Polecam, ode mnie leci dla niej moja rekomendacja, bo nie jest niestety na rynku zbyt wiele kamer, które potrafią pracować, mają wbudowany akumulator i potrafią pracować bez okablowania dociągniętego do tej kamery. Dajcie mi znać, czy Wam by się przydała, czy nie i ewentualnie to tak, to gdzie byście ją zainstalowali. Na przykład na działce u dziadka, tak? No dobra, ale napiszcie mi w komentarzach z przyjemnością i zainteresowaniem. W sumie poczytam, co tam wymyślicie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!